Protože chtěl, aby město bylo pevné, tak se rozhodl, že vystaví nejméně základy toho města z kamene a že obkrouží to město kamennými hradbami.
I wymyślił sobie, żeby ludzie w tym mieście byli bezpieczni, że otoczy jakimiś umocnieniami z kamienia.
On přivedl sebou do míst budoucího Trutnova řemeslníky mnoha profesí.
Przyprowadził ze sobą rzemieślników wielu specjalności.
Jedni z nich byli také kamenníci a on je vyslal, aby šli a nalezli místo pro kamenolom na nalámání dostatku materiálu.
I wśród nich byli kamieniarze, których wysłał, żeby w okolicy znaleźli jakiś kamieniołom nadający się do pozyskiwania kamienia do obrony miasta.
A tak oni vyšli, šli po tom návrší, ale žádné takové místo se jim nepodařilo najít.
No i chodzili i wyszli na górę w pobliżu, ale nic godnego na założenie kamieniołomu nie udało się znaleźć.
Proto zvolili dva nejzkušenější, Mikuláše a Pavla, aby šli ještě o kousek dál a přeci jenom to vhodné místo našli.
Wybrali dwóch najzdolniejszych kamieniarzy, Mikołaja i Pawła, i wysłali ich, żeby jeszcze trochę dalej poszli i coś znaleźli.
V těchto prostorách se ty výstavy střídají a právě dnes začíná výstava o legendách a pověstech města Lubawky. Já sám jsem velice překvapen, jak děti od vás z Lubawky stvárnili nápady a myšlenky, které se k těmto legendám vztahují. Mně se moc ta obrazová díla líbí a je vidět, že vaše děti mají k Lubawce a k okolí krásný vztah, že je to jejich vlast, jejich domov a určitě jsou rádi, že můžou v takovémto krásném příhraničním městě vyrůstat.
I to jest jakby nawiązanie do tego, że ta historia smoka trutnowskiego jest związana ze średniowiecznymi wyobrażeniami na temat alchemii.
Takže potom si zase můžete individuálně prohlédnout, jak se drak zobrazuje v té nádobě a jak vlastně probíhá ten alchymický proces.
I tu można potem przyjść i zobaczyć, jak ten proces alchemiczny tutaj się odbywa.
Dzisiaj przyjechała do Trutnowa, do Galerii Smoka, przyjechała grupa młodzieży z Lubawki, autorzy prac o legendach i podaniach historycznych Lubawki. Te prace są tutaj w Galerii Smoka prezentowane w miesiącu czerwcu jako element wspólnego projektu.
Oprócz tej wystawy jeszcze zwiedzą i co? Usłyszą jakieś legendy o smoku.
Tak, oczywiście już jest, mogli obejrzeć całą Galerię Smoka, usłyszeć o legendach Trutnowa, ponieważ tego Fragmentu wiedzy nie znają. Ten projekt ma też mieć wymiar edukacyjny. Także są teraz w tym momencie młodzież zwiedza właśnie pracę i ekspozycje przedstawione tutaj w Galerii Smoka.
I koniec projektu już będzie?
Projektu jeszcze nie. Ta sama wystawa będzie prezentowana w Lubawce w miesiącu lipcu i sierpniu, a następnie we wrześniu jeszcze tutaj w Trutnovie odbędzie się konferencja naukowa na temat regionalnych czy miejscowych podań polsko-czeskich i legend. Nagrody przekażemy do szkoły, ponieważ nie brałem ich dzisiaj tutaj ze sobą. Pierwsze miejsce praca Herb Chełmska Śląskiego Monika Bukowska, trzecia B. Drugie miejsce legenda Skarb w Kruczych Skałach Magda Kościcka. I trzecie miejsce legenda o herszcie Rabusiu zwanym Łysym Iza Cieślak. I trzy wyróżnienia również ponieważ te prace były wszystkie bardzo, bardzo ciekawe i bardzo fajne. O założeniu Lubawki Hubert Obrzut, pierwsza B. Przeprowadzka krasnali z Kruczego Kamienia do Adrszpachu Hanna Kurzawa, druga B. I Bunt Tkaczy Kinga Czerna. Teraz myślę, że jeżeli chcecie, to każdy może obejrzeć sobie galerię, a tak jak mówiłem, nagrody przekażemy w tym tygodniu do szkoły.
Zdobyłaś, ładna twoja praca. Co to jest na tym rysunku?
Moja praca przedstawia herb Chełmska Śląskiego. Narysowana jest ona, to jest rycerz, który poluje w lesie i jest to technika ołówek.